Panie pośle, jest pan jednym ze 119 parlamentarzystów, którzy podpisali się pod wnioskiem do Trybunału Konstytucyjnego o zbadanie obowiązujących przepisów aborcyjnych w naszym kraju. Proszę powiedzieć, dlaczego pan podpisał się pod tym wnioskiem?
Dla mnie to było marzeniem, żeby taki wniosek można było złożyć. Weźmy pod uwagę kilka czynników. Jako poseł mamy przestrzegać, tworzyć prawo, a Trybunał Konstytucyjny jest po to, żeby weryfikować, czy te prawo jest zgodne z konstytucją. Obecnie często jest modne hasło konstytucja. Przestrzegajmy ją nie tylko wtedy, kiedy jest dla nas wygodne, przestrzegajmy ją zawsze. Jeżeli coś chcemy w niej zmienić, no niestety to może zrobić parlament, ale to musi być troszeczkę więcej nas niż tylko sama Zjednoczona Prawica. Od 1997 roku przepisy nie były spójne. Dzieliły dzieci i dzieci chore. To jest sytuacja naganna, dla mnie nieludzka. Jeżeli chodzi o dzieci, mamy wszystkie. Jeżeli leczymy te dzieci już od czasu poczęcia, bo już teraz w łonie matki są operacje na sercu, dużo poważnych operacji robimy. Tak samo chrońmy te dzieci, które nie są zdrowe i są inne możliwości zaopiekowania się tymi dziećmi. Tym się różnimy od zwierząt, że mamy pewne uczucia, że wierzymy w duszę. Ja osobiście wierzę. I wierzę, że życie jest od poczęcia do naturalnej śmierci.
To orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego wywołało falę wielkich protestów, manifestacji w całym kraju, między innymi również tutaj lokalnie w Pszczynie. Czy przewidział pan taką sytuację, że to może wywołać aż takie duże oburzenie w skali całego kraju?
Nie, nie spodziewałem się, a w szczególności w Pszczynie, gdzie jesteśmy mocno prawicowi. Tutaj na pewno zagrały pewne emocje i wydaje mi się, że nie wszyscy ludzie, którzy są na tym proteście, są świadomi, dlaczego tam są. Bardziej to jest podyktowane emocjami niż samą wiedzą. Przecież wspominam, że od 97 te przepisy są. Tylko one nie traktowały równo ludzi, no co jest niedopuszczalne.
Mamy propozycję pana prezydenta, projekt ustawy, która ma być kompromisem w tej sprawie. Jak pan ocenia projekt przygotowany właśnie przez pana Andrzeja Dudę?
Bardzo szanuję pana prezydenta, sam zaangażowałem się mocno w kampanię wyborczą i cieszę się, że wyszedł z taką propozycją, choć rzeczywiście ona nie do końca odzwierciedla moje poglądy. Dlatego, że Ja chcę, żeby to nie lekarz decydował o życiu człowieka, tego jeszcze nienarodzonego, a same fakty. Jeżeli jest mu dane żyć, niech żyje. Jeżeli nie jest dane mu żyć, no niestety to umiera. Oby udało się jeszcze go ochrzcić w międzyczasie.
Chciałbym jeszcze wrócić do tych protestów. Manifestanci podchodzą pod pana biuro poselskie. Czy spotyka się pan tutaj z jakimiś szykanami ze strony właśnie ludzi, którzy protestują?
To znaczy tak, przychodzą, znicze były wieszaki. Wieszak jest oznaką nielegalnej aborcji. Czyli ci ludzie oświadczają, że będą zabijali dzieci. Nie rozumiem tego, dla mnie to jest trochę niespójne. No, gdzie tu mówiąc wolność, która jest oparta na krzywdzie drugiego człowieka, to co, że nienarodzonego? Dla mnie to jest człowiek. Taka ideologia była podczas II wojny światowej, gdzie no, byli ludzie i podludzie. No i tych podludzi można było masowo zabijać. Czy to jest ta ideologia naprawdę nam odpowiada? Czy my jesteśmy, czy mamy taką wrażliwość, żeby dostrzec, że każdy człowiek ma prawo do życia? To są te pytania, które bym chciał zadać tym ludziom, ale rozumiem, że słownictwo i sposób, jaki ją demonstrują te osoby, nie wskazuje na to, że te osoby chcą dialogu. One chcą się spotkać, wykrzyczeć. Wynika to prawdopodobnie z jakiejś frustracji. No i na to trzeba dać im szansę. Szkoda, że to jest w tym okresie, kiedy mamy koronawirusa, gdzie no niestety szkodzi to, bo ci ludzie przychodzą do domu, zarażają innych, którzy inaczej myślą.